Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Cierpliwy pies. Jest to kolejny debiut na naszym polskim rynku i mówimy tutaj tym razem o artyście z Polski, Paweł Paradowski, bo o nim mowa, stworzył dość nietypową historię, historię dziejącą się na Czarnym Lądzie. Mówimy oczywiście tutaj o Afryce. I poza tytułem Kongo, który wydała jakiś czas temu, już żeby nie mówić lata temu, Kultura Gniewu, jakoś niespecjalnie sobie przypominam pozycję, którą mógłbym ostatnim czasy czytać. Z jednej strony to dobrze, bo jak mało wiemy o historiach związanych właśnie z tamtymi miejscami. Cierpliwy pies jest to format miękka oprawa. Oczywiście jak rozłożymy tutaj i zobaczymy te skrzydełka, to mamy przedstawiony obraz no, jednego wielkiego rysunku tak naprawdę, który nam się tutaj prezentuje. Więc coś, co doskonale wiecie, że lubię, ale nie tylko ja, z tego co się orientuję. Sam komiks został wydany przez wydawnictwo Timof. Cena to no niedużo, 55 zł, a dostajemy naprawdę pokaźną dawkę, jak możemy zobaczyć, czytania i starczy to na całkiem sporo, gdyż no, historia też troszeczkę raz, że porusza trudne tematy, dwa, że i jest też niekiedy wymagająca, bo i nie jest łatwa, prawda? Trudna historia, trudnego życia w Afryce, ale też warto wspomnieć, że mamy też tam wątki polskie, mamy wątki te, nazwijmy to, ludzi białych, bo oni tutaj naprawdę niekiedy odgrywają dość istotną rolę. Natomiast skupiamy się jednak na naszej głównej bohaterce, ale też innych pobocznych, czarnoskórych osobach, które nie są tylko tłem, w ten sposób bym powiedział, dla całej tej historii. Czarno-biały rysunek na początku jest może troszeczkę ciężko się do niego przyzwyczaić, aczkolwiek to jest tylko chwila, bo tak naprawdę te pierwsze szkice no, są takie, powiedzmy, dla mnie jeszcze nie do końca, jakbym chciał to sobie wyobrazić, jakbym chciał sobie przedstawić. I nie wiem dlaczego gdzieś w mojej głowie pojawił się właśnie w tym momencie, dobrze, że mi się to tutaj udało otworzyć, fakt, że zacząłem inaczej dostrzegać styl, jaki tutaj został przedstawiony. Może te właśnie rzuty na pewne elementy infrastruktury tam właśnie w Afryce, kiedy nasz bohater ląduje, jakoś tak zaczęły bardziej za mną przemawiać, kiedy zobaczyliśmy też ten element europejski i kiedy to wszystko zaczęło się ze sobą mieszać, kiedy ta historia zaczęła, wręcz bym powiedział, płynąć. Mówię, niekiedy trudna w odbiorze, niemniej pokazuje naprawdę ciekawy świat, którego my tak naprawdę nie możemy na co dzień wręcz sobie niekiedy wyobrazić, bo jednak ta Afryka dla nas jest mocno odległa. Wojna, trudności codziennego życia, ale przede wszystkim marzenia naszej bohaterki, które oczywiście wiodą do Europy, która gdzieś cały czas tutaj się fabularnie przewija. Jaki kraj, jak spełnić te marzenia i dlaczego akurat właśnie tam. Tego wam nie zdradzę. Tutaj możecie sobie sami na pewne rzeczy odpowiedzieć, czytając tę historię, ale gwarantuję wam, że nawet jeżeli będziecie starali się mocno, ale to bardzo mocno zagłębić w ten świat przedstawiony, nie zawsze będziecie mieli jednoznaczną odpowiedź. Czasami będziemy się zastanawiać, dlaczego właśnie tak jest, dlaczego tak się dzieje i czy tak musi być. Czy świat nie może w jakimkolwiek, chociaż minimalnym stopniu ten przedstawiony tutaj zostać zbliżony do jakichś standardów, do jakiegoś lepszego życia. Bo naprawdę to, co tutaj widzimy, to jest niekiedy przerażające i kiedy widzimy tak te straszne momenty w życiu bohaterki i kiedy to zostało tutaj przedstawione i jak zostało przedstawione, to aż przychodzą ciarki, niestety. Jest tu właśnie jedna ze scen, kiedy udaje się na pewną rozmowę do jednego z, nie wiem jak ich tutaj nazwać, jakichś polityków i to, jak się do niej odnosi, jak ją traktuje, czego oczekuje, aby zrobiła, tylko ze względu na to, aby mogłoby być jej troszeczkę lepiej. No powiem szczerze, też pokazuje, jakie jest podejście do pewnych spraw. U nas chyba jednak, nie wiem, może pewne kwestie tego typu by się nie pojawiły. Może tam, gdzie ten świat jest troszeczkę niestety, ale zacofany i władza wykorzystuje pewne elementy tego rządzenia, prawda, nad tą biedniejszą, nazwijmy to, częścią ludności, no jest po prostu straszne, ale niestety tak się dzieje i my na to nie mamy wpływu, dlatego mówię, ciekawy na swój sposób komiks, Całkiem wymagający w odbiorze, poruszający trudne tematy, a jednocześnie mówię, ta kreska z czasem naprawdę zaczyna się tak mocno przeplatać z tą fabułą, którą tutaj poznajemy, że idealnie odzwierciedla fakt tego Czarnego Lądu. Owszem, komiks ma trudniejsze momenty w odbiorze, ja tak przynajmniej niekiedy miałem i gdzieś troszeczkę czułem się lekko zagubiony, ale zaraz potem stopniowo odnajdywałem drogę i brnąłem przez tą historię dalej. Także no, ciekawy tytuł, nietypowy taki bym powiedział, a nietypowe rzeczy są jak najbardziej na plus. Ostatni raz, kiedy czułem coś podobnego i kiedy naprawdę bawiłem się przednio przy komiksie, to mówimy tutaj o pozycji też Timofa i może nie dosłownie w takich klimatach, ale też poruszający właśnie trudności związane też między innymi z traktowaniem ludności. I mówimy tutaj o pozycji Mad Germanes. Tam też było właśnie no, coś podobnego. Może nie do końca, ale ja gdzieś te w pewnym sensie podobieństwa staram się ich dopatrzeć. Tam też było właśnie pokazane, jak byli ci lepsi i ci gorsi i jak później ludzie tracili na tym troszeczkę, byli oszukiwani. Tutaj też tak jest, ale finał powiem wam, że no właśnie, w sumie sami musicie się przekonać. Dajcie szansę tej pozycji, bo myślę, że warto. Ciekawa na pewno. Więc gdybyście chcieli cierpliwego psa sobie przeczytać, to oczywiście na dole w opisie tego filmu znajdziecie link, gdzie możecie go sobie nabyć. Zachęcam do tego, tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć ewentualnie, nawiązać współpracę, a także subskrypcja oraz dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.